Witam serdecznie. W tym filmie instruktażowym przeprowadzę Was przez proces płatności Employers PAYE, czyli podatku, jeśli jesteś osobą zatrudniającą innych. Aby dokonać wpłaty, należy wejść na adres www.tax.service.gov.uk/pay-online/ePAYE. W pierwszym okienku musisz wpisać 13 znaków. Jest to numer referencyjny, który otrzymałeś w liście od HMRC, gdy po raz pierwszy rejestrowałeś się jako osoba zatrudniająca. Następną rzeczą, jaką musisz wybrać, to okres, za jaki chcesz zapłacić. Masz do wyboru 6 września, 6 października lub inny miesiąc. Te opcje mogą się zmieniać w zależności od miesiąca, w jaki używasz tej strony. Ja wybieram 6 września. W ostatnim okienku na tej stronie musisz wpisać sumę, jaką chcesz wpłacić. Najlepiej by to była cała suma, jaką masz do zapłacenia, unikniesz w ten sposób kar. Po wypełnieniu wszystkiego kliknij na guzik Next, czyli przejdź dalej. Na górze strony, do której przeszedłeś, pokaże się podsumowanie Twoich wyborów z poprzedniej strony. Jest to dobra okazja, by sprawdzić, czy wszystkie dane się zgadzają. Jedyną rzeczą, jaką musisz wypełnić na tej stronie, to typ karty, jaką chcesz dokonać płatności. Karty płatnicze z kredyt w nazwie będą obciążone dodatkową opłatą w wysokości 1,4%. Po wyborze karty kliknij na guzik Next, czyli przejdź dalej. Na górze strony, do której przeszedłeś, pokaże się podsumowanie Twoich wyborów z poprzednich stron. Jest to dobra okazja, by sprawdzić, czy wszystkie dane się zgadzają. Jeśli wszystko się zgadza, kliknij w guzik Confirm, czyli potwierdź. Na tej stronie będziesz musiał uzupełnić wszystkie dane dotyczące karty, którą chcesz dokonać płatności. Pierwsze okienko, czyli Card Number, to numer karty, 16-cyfrowy numer najdłuższy na przodzie Twojej karty. Drugie okienko to Expiry Date, czyli data ważności, miesiąc i rok znajdujący się na przodzie Twojej karty. Zazwyczaj znajduje się pod numerem karty po prawej stronie. Trzecie okienko do wypełnienia to Name, czyli imię, nazwa. Wpisz pełne imię lub nazwisko lub nazwę firmy w zależności od tego, na kogo jest wydana karta. Jest to ostatnia pozycja na przodzie Twojej karty. Czwarte okienko to Security Code, czyli kod zabezpieczający. Na odwrocie karty na pasku z dopiskiem znajduje się siedmiocyfrowy numer. Musisz przepisać ostatnie trzy cyfry do formularza na stronie. Następną sekcją na tej stronie jest Card Billing Address, czyli adres, na który wystawiona jest karta. W zależności od tego, gdzie masz zarejestrowaną firmę, możesz użyć trzech pierwszych okienek opisanych słowem address lub tylko pierwszego, jeśli jest to na przykład tylko numer domu i ulica. Trzy okienka będą przydatne, jeśli adres to jakiś warehouse czy office. Potrzebujesz wypisać numer unitu lub numer biura, czy też nazwę budynku. Okienko Town City to miejsce na wpisanie miasta.
Postcode, zip code to miejsce na kod pocztowy. Następne okienko pozwoli Ci wybrać państwo. Zazwyczaj będzie to United Kingdom, czyli Wielka Brytania. HMRC prosi również o Twój adres e-mail, na który otrzymasz potwierdzenie zapłaty. Po wypełnieniu wszystkich okienek radzimy sprawdzić, czy wszystkie dane się zgadzają, ponieważ następnym krokiem jest kliknięcie w przycisk Make a Payment, czyli zapłać.